Zakon Nazaretanek wpisał się jakoś w historię bardzo mocno tego miejsca, w historię Nowogródka. W czasie wojny pracowało tam 12 sióstr nazaretanek. Prowadziły tajne nauczanie języka polskiego, były jakby powszechnie szanowane, powszechnie lubiane. Kiedy 31 lipca 1943 roku Niemcy w odwet za akcję partyzancką aresztowali 120 takich, można powiedzieć, najwybitniejszych mieszkańców Nowogródka, głównie inteligencję. To siostry nazaretanki z własnej woli poszły do gestapo i oświadczyły, że one ofiarowują się za tych zakładników. Rzeczywiście zostały aresztowane i niemal natychmiast następnego dnia, 1 sierpnia 1943 roku, 11 spośród nich zostało zamordowanych. Ocalała jedna, siostra Małgorzata Banaś, która akurat pracowała w szpitalu, no można powiedzieć cudem przeżyła.